Święte macierzyństwo. Gdy klęczałam przed Tobą, Matko Święta, spokój otrzymałam w darze. Jakby drzwi do domu rodzinnego się otworzyły, przedziwnego domu bez murów, mebli, domu utkanego z kolorów dobra i miłości, z modlitwy i tęsknoty, za świętym macierzyństwem Maryi. W jej macierzyństwie zatopiłam smutek, którym zaraził mnie świat, otworzyłam serce na jej spojrzenie pełne słodyczy, na dar uleczenia bólu i niepokoju. Obok mnie staruszka gorliwie się modląca i mężczyzna, który wstydliwie ociera łzy. Ludzie spragnieni świętego macierzyństwa. W medytacji zatopiona proszę ciszę, by tajemnicę macierzyństwa Maryja mi ukazała. I widzę ją, bolesną pod krzyżem Syna, jak matkę płaczącą przy łóżku chorego dziecka. Widzę, jak Jezusa trzyma na kolanach, jak matka rozpaczająca nad zmarłym dzieckiem. Widzę jej łzy, gdy prosi. Otrzyjcie moje łzy, nie rańcie mego dziecka. Rodzicami jesteście, matkami jak ja. Przyszliście po dary pod mój obraz. Nie szczędzę wam darów niebieskich. Dajcie mi dary dobroci i miłości z waszego życia. Nie jestem więźniem w złotych ramach obrazu. Matką jestem, żywą, obecną w waszym życiu. Tajemnicę mojego macierzyństwa odkrywam przed każdą matką, ojcem. Znam wasze bóle, dotykam je, leczę swoją miłością, modlitwą i tak bardzo pragnę uświęcić wasze macierzyństwo, kochane dzieci, swoim niepokalanym macierzyństwem.